Cieszę się ogromnie, mogąc ogłosić mój nowy album Happy Together, który powstał, gdy w końcu mogłem ponownie spotkać się z moim wujkiem. Kolejna bolesna fala uderzyła w Hollywood, gdy syn André Rieu ujawnił druzgocące wieści o ukochanym mistrzu. Od ponad pięćdziesięciu lat André, znany jako Król Walca, oczarowywał publiczność na całym świecie swoją niezapomnianą muzyką i urokiem. Jednak po serii odwołanych koncertów fani zaczęli się martwić. Plotki o jego zdrowiu szybko się rozprzestrzeniły, choć nic nie zostało potwierdzone aż do teraz. Jego syn, wyraźnie wstrząśnięty, przerwał milczenie i potwierdził najgorsze. Z jaką poważną chorobą zmaga się André Rieu? Czy to może oznaczać koniec legendarnej ery w muzyce klasycznej? Zostańcie z nami, gdy odkryjemy emocjonalne szczegóły tragicznej diagnozy André Rieu i wzruszającego pożegnania od jego syna. Znajoma walka powraca. Przez dziesięciolecia André Rieu zachwycał publiczność na całym świecie swoimi wielkimi występami i zaraźliwą pasją do muzyki. Jako serce i dusza orkiestry Johanna Straussa jego koncerty są wręcz magiczne, przyciągając fanów różnych pokoleń. Jednak za niesamowitymi występami holenderski skrzypek zmagał się również z poważnymi problemami zdrowotnymi, które niemal zatrzymały jego karierę. W dwa tysiące dziesiątym roku Rieu podobno nigdy nie wziął ani jednego dnia wolnego z powodu choroby. Twierdził nawet, że nie cierpi na jetlag, co jest niezwykłym wyczynem dla osoby nieustannie podróżującej po kontynentach. Wszystko zmieniło się jednak pewnej nocy podczas wakacji w Belgii. Rieu miał zostać obudzony o trzeciej nad ranem przez przytłaczające uczucie zawrotów głowy. Opisał, że pokój wydawał się wirować w niekontrolowany sposób. Początkowo nie rozumiał, co się dzieje. Następnego ranka czuł się kompletnie załamany. W okresie poprzedzającym ten moment Rieu wypełnił swój grafik pracą i stresem. Spieszył się z ukończeniem produkcji D V D, rozpoczął intensywne lekcje hiszpańskiego, aby przygotować się do koncertów w Meksyku i znosił ekstremalne upały. Wszystko w ciągu kilku dni. Wspominając ten okres, podobno przyznał, że funkcjonuje tylko w dwóch trybach: pełna moc lub całkowite zatrzymanie. Choć wierzył, że szczęście i siła psychiczna mogą uchronić go przed chorobą, incydent zmusił go do ponownego rozważenia tego podejścia. Lekarze później zdiagnozowali u niego infekcję nerwu przedsionkowego, stan wpływający na ucho wewnętrzne i zakłócający system równowagi organizmu. Choroba, która może być wywołana nawet zwykłym przeziębieniem, powodowała nudności i zawroty głowy za każdym razem, gdy próbował wstać. Pomimo początkowego bagatelizowania powagi sytuacji, Rieu został zmuszony do odwołania całych tras koncertowych w Australii i Wielkiej Brytanii. Pomysł sześciomiesięcznej przerwy był dla niego niewyobrażalny nie tylko ze względu na jego pasję do występów, ale także z powodu odpowiedzialności finansowej za swój liczny zespół. Musiał przejść badanie mózgu, aby wykluczyć poważniejsze schorzenia, takie jak guz mózgu.
Na szczęście nic więcej nie stwierdzono. Nadal zdeterminowany, by wyzdrowieć, Rieu szukał różnych metod leczenia i otrzymał nawet sugestie od fanów online. Jeden z fanów w Australii podobno wysłał list polecający konkretne ćwiczenia na równowagę, które Rieu sumiennie wykonywał. Obejmowały one chodzenie w ósemki, ruchy oczami i stanie na jednej nodze z zamkniętymi oczami. Według Rieu ćwiczenia te zdziałały cuda i po trzech miesiącach czuł się znowu zdrowy. Jego droga do zdrowia doprowadziła również do poważnej zmiany stylu życia. Poświęcił czas na ocenę swoich zobowiązań i odkrył, że wiele zadań poza muzyką, takich jak praca administracyjna, otwieranie biznesów czy wykłady akademickie, wyczerpywało go. Podobno stworzył dwie listy, jedną z rzeczami, które kocha i drugą z tymi, których nie lubi. Nie zaskakuje, że pierwsza lista była krótka i skupiała się na muzyce. Druga była znacznie dłuższa, a on postanowił wyeliminować te stresory. Od tego czasu twierdził, że zorganizował swoje życie wokół radości pasji i dobrego samopoczucia. Eksperci wskazali, że zapalenie nerwu przedsionkowego zwykle ustępuje w ciągu kilku tygodni, choć w niewielkim odsetku przypadków może dojść do nawrotu. Rieu rozumiał to ryzyko i przyznał, że stres może wywołać ponowne pojawienie się choroby. W rezultacie postanowił pracować tylko nad tym, co kocha i chronić swoje zdrowie w przyszłości. Teraz lata później pojawiły się niepokojące wieści. Jego syn niedawno ujawnił, że Rieu ponownie zmaga się z poważnym problemem zdrowotnym, wywołując niepokój wśród fanów i przywołując bolesne wspomnienia z jego wcześniejszej walki. Czy to kolejny nawrót, czy coś jeszcze poważniejszego? Z czym dokładnie zmaga się teraz André Rieu? Najgorsze obawy się potwierdziły. Wszystko było idealnie zaplanowane. André Rieu i jego orkiestra wrócili do Meksyku po sześciu długich latach, a fani byli podekscytowani. Emocje były prawdziwe, koncerty wyprzedane, a dwa pierwsze występy w Mexico City przebiegły dobrze. Ale mniej niż dwadzieścia cztery godziny po drugim koncercie stało się najgorsze. André nagle zachorował. To, czego wielu najbardziej się obawiało, szybko się potwierdziło. Złapał silną grypę, która przyszła z wysoką gorączką i całkowitym wyczerpaniem. Trasa nie mogła być kontynuowana. Reszta koncertów musiała zostać odwołana. Jego syn Pierre Rieu później opowiedział całą historię. Powiedział, że długi lot, różnica czasu i duża wysokość Mexico City sprawiły trudności od samego początku. André miał tylko jeden dzień na odpoczynek przed pierwszym koncertem, a to było zdecydowanie za mało. Połączenie wszystkiego mocno go dotknęło, a jego organizm nie dał rady. To, co zaczęło się jako dyskomfort, szybko przerodziło się w coś znacznie gorszego. Pierre przyznał, że nie była to łatwa decyzja, ale gdy André poważnie zachorował, nie było innej opcji. Zespół musiał działać szybko i odwieźć go do domu. Dla fanów wiadomość była druzgocąca. Wielu czekało latami na ten moment, a koncerty były przygotowane w najmniejszych szczegółach. Ale nie tylko publiczność odczuła stratę. Cały zespół był zdruzgotany.
Pierre powiedział, że wszyscy byli rozczarowani, ale zdrowie musiało być na pierwszym miejscu. Strach, że coś może pójść nie tak, zawsze był obecny, ale teraz stał się rzeczywistością. André przez kilka dni był bardzo chory, ledwo zdolny do czegokolwiek. To był niepokojący czas. Ostatecznie zaczął czuć się lepiej, ale zajęło to prawie tydzień, zanim wrócił do siebie. Tak myślę, że można się też bawić przy muzyce klasycznej. Myślę zawsze, dlaczego ktoś taki jak Mozart. Jednak ten incydent był wystarczający, by zmienić podejście zespołu do dalekich tras. Pierre wyjaśnił, że jeśli kiedykolwiek wrócą do Meksyku, nie będzie to wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Potrzebowaliby więcej czasu na odpoczynek, staranniejszego planowania i mniejszego ryzyka. To, co sprawiło, że ten incydent był jeszcze poważniejszy, to wiek André. W wieku siedemdziesięciu czterech lat długie loty i szybkie zmiany są trudniejsze niż kiedykolwiek. Pierre był szczery. Podróżowanie na drugi koniec świata po prostu nie jest już takie samo. Podróże do odległych miejsc, takich jak Australia, wydają się teraz niemal niemożliwe. Żartował, że ludzie często porównują André do młodszych artystów czy sportowców, ale wskazał, że jego ojciec nie ma już trzydziestu lat. Ciało ma swoje granice, a ignorowanie ich może prowadzić do czegoś gorszego. Za kulisami po drugim koncercie André był w dobrym nastroju, uśmiechał się i cieszył chwilą. Ale nawet wtedy cicho wspomniał swojej żonie, że nie jest pewien, czy będzie w stanie robić takie trasy ponownie. Jego ciało wysyłało sygnały, a tym razem przemówiło głośniej niż kiedykolwiek. Najgorsze się potwierdziło. Naciskanie nie było już opcją. Jeśli chciał kontynuować grę, musiał zacząć słuchać, odpoczywać, gdy było to potrzebne, i zwolnić tempo. Nawet gdy Rieu zmagał się z własnymi ograniczeniami, napięcie odbiło się także na jego zespole. Czy duża wysokość i trudne warunki wyczerpują wszystkich? Ogólne napięcie. Rieu nie był jedynym, który ucierpiał. Występ na wysokości ponad dwa tysiące metrów był trudny dla wszystkich. Jest po prostu mniej tlenu, a to odbija się na organizmie. Dorona Alberti, jedna z głównych wokalistek podróżujących z Rieu od stycznia, powiedziała, że odczuwała to podczas prób. Jej twarz robiła się czerwona, a krwotoki z nosa stały się powszechne wśród zespołu. Śmiała się z tego, ale przyznała, że było ciężko. Podczas jej piosenki I Will Survive musiała przerwać i pić wodę, by dokończyć występ. Pierre Rieu, syn André, wyjaśnił, jak dumny jest z ojca, który wiedział, kiedy powiedzieć dość. Odwołanie koncertów było trudnym wyborem, ale kontynuowanie i załamanie się na scenie byłoby znacznie gorsze. André nie był jedynym, którego dotknęła ta decyzja. Około czterdzieści tysięcy fanów musiało zostać rozczarowanych, a ekipa sto dwadzieścia pięć osób musiała wrócić do domu wcześniej. Nagła zmiana wywołała chaos, zwroty biletów, odwołane loty i utrata sprzedaży gadżetów. Co gorsza, grupa nie była nawet ubezpieczona na takie sytuacje.
Emma Cox, kolejna artystka, ujawniła, że jednego dnia śpiewała dla dziesięciu tysięcy fanów, a następnego dowiedziała się, że trasa się zakończyła. Nawet spacerując po ulicy, fani wciąż prosili o zdjęcia, nie wiedząc, że to mogła być ich ostatnia szansa, by zobaczyć Rieu w Meksyku. Energia na miejscu koncertu była niesamowita. Teren na zewnątrz zamienił się w targ pełen nieoficjalnych gadżetów Rieu od kubków i misiów po koszulki. Rieu wtedy z tego żartował. Podczas koncertu publiczność skandowała jego imię. Nawet gdy prosił, by wrócili do domów podczas bisów, krzyczeli nie, dopóki nie zagrał ponownie. Nie było żadnych oznak tego, co miało nadejść. Ale w końcu wszystko nagle się zatrzymało. W Maastricht, odpoczywając, André skupił się na powrocie do zdrowia. Pierre powiedział, że ma nadzieję na kolejny koncert w Liverpoolu, ale Meksyk mógł widzieć ostatni występ Rieu. Jego wcześniejsze słowa „chcę tylko pozostać zdrowy, żeby móc to dalej robić” nagle zabrzmiały jak ciche ostrzeżenie przed tym, co miało nadejść. Niestety to nie był pierwszy raz, gdy jego ekipa ucierpiała z powodu stresu związanego z rygorystycznym harmonogramem André. Kiedy to się stało po raz pierwszy, bolesna strata. André Rieu kiedyś przyznał, że stres może niebezpiecznie wpływać na jego zdrowie. Po walce z poważną infekcją ucha wewnętrznego w przeszłości spowodowaną przepracowaniem, obiecał skupić się tylko na tym, co kocha – muzyce. Przez jakiś czas wydawało się, że dotrzymuje tej obietnicy, ale ostatnie wydarzenia wzbudziły nowe obawy i wywołały porównania do wcześniejszego incydentu, który wstrząsnął jego fanami. W dwa tysiące szesnastym roku fani byli głęboko zaniepokojeni, gdy Rieu nagle odwołał kilka dat koncertów. Wiadomość wywołała dzikie spekulacje, wielu zakładało, że ukochany skrzypek znowu jest poważnie chory. Biorąc pod uwagę jego wcześniejszy problem zdrowotny, nie wydawało się to niemożliwe. Szybko rozeszły się plotki o kolejnym nawrocie, ale później potwierdzono, że odwołania nie były spowodowane zdrowiem Rieu. Raczej jeden z zaufanych członków orkiestry zmarł. Ciężar emocjonalny tej straty był zbyt wielki, a Rieu potrzebował czasu na żałobę. Mimo to fałszywe plotki już się zakorzeniły. Teraz niemal dekadę po jego własnym załamaniu zdrowotnym i latach po incydencie z dwa tysiące szesnastego roku wydarzyło się coś podobnego. Wcześniej dzisiaj ogłoszono, że wyprzedany koncert na żywo Rieu w Motorpoint Arena w Nottingham w Wielkiej Brytanii został przełożony. Powód: członek orkiestry Johanna Straussa doznał zawału serca wczesnym rankiem. Według oświadczenia wydanego przez jego firmę produkcyjną Rieu był zdruzgotany tym nagłym wypadkiem i bardzo zasmucony koniecznością odwołania koncertu. Muzyk, który zachorował, pozostaje w stanie krytycznym w szpitalu, a fanów poproszono o cierpliwość i zrozumienie w tym trudnym czasie.
Nowa data koncertu zostanie ogłoszona, gdy sytuacja będzie bardziej stabilna. Chociaż odwołanie nie było spowodowane zdrowiem Rieu, wielu fanów szybko zaczęło się martwić. Biorąc pod uwagę jego historię, niektórzy zaczęli spekulować, czy presja i ciężar emocjonalny tak szokującego wydarzenia mogą wywołać kolejny problem zdrowotny u światowej sławy maestra. W końcu orkiestra Johanna Straussa to dla Rieu nie tylko grupa muzyków, to jego rodzina w trasie. Ten moment jest szczególnie przejmujący dla wieloletnich fanów, którzy pamiętają, jak szybko troska przerodziła się w panikę podczas trasy w dwa tysiące szesnastym roku. Po serii zdrowotnych niepokojów André podjął decyzję wynikającą z głębokiej refleksji. Jaką decyzję podjął André Rieu? Zwalnia tempo. Po zaledwie dwóch koncertach w Meksyku André musiał odwołać resztę występów i wrócić do Maastricht z powodu nagłej choroby. To była poważna decyzja, która uświadomiła mu, że może potrzebować zwolnić. Chociaż nie jest na to gotowy, przyznał, że wciąż chciałby występować pełną parą aż do grobu. Ale tym razem wszystko stało się zbyt przytłaczające. Wrócił do domu, gdzie mieszka z żoną Marjorie i szybko stało się jasne, że próba nadrobienia odwołanych koncertów nie wchodzi w grę. Rieu nie lubi mówić o tych sprawach sam. To zadanie zwykle przypada jego synowi i rzecznikowi Pierre'owi. Według Pierre'a kilka czynników wpłynęło na zdrowie jego ojca, w tym fakt, że Narodowe Audytorium, gdzie występował Rieu, znajduje się około dwa i pół kilometra nad poziomem morza, co odbiło się na jego organizmie. Na dodatek Rieu złapał ciężką grypę, co wszystko jeszcze bardziej utrudniło. I kiedy gramy w Meksyku, jesteśmy w Meksyku, ale musisz czytać, powinieneś myśleć. Chociaż Rieu zawsze dbał o swoje zdrowie poprzez regularne ćwiczenia, tenis, jogging i zdrowe posiłki, musiał zmierzyć się z rzeczywistością wieku. Jest dumny ze swojej wytrzymałości, ale tym razem nie był w stanie kontynuować. Nogi mu się trzęsły, a on bał się, że zemdleje podczas koncertów. Ten strach doprowadził do decyzji o odwołaniu trasy, co było dla niego rzadkim posunięciem. Pierre zdradził, że André często występował będąc chorym nawet z gorączką. Ale ta sytuacja była inna. Była po prostu zbyt ciężka. Chociaż Rieu teraz całkowicie wyzdrowiał, choroba zmusiła do odwołania czterech koncertów, pozostawiając dziesiątki tysięcy fanów rozczarowanych. Posiadacze biletów otrzymają zwroty, ale nie planuje się nowych dat. Rieu podobno powiedział swojemu zespołowi, że nie chce już więcej przechodzić przez takie tortury. Podróże do odległych miejsc, takich jak Meksyk czy Australia, nie są już gwarantowane. Długie loty i zmiany czasu są wyczerpujące. Chociaż koncerty w Chile, Argentynie i Kolumbii są nadal zaplanowane na później w tym roku, jego zespół teraz ostrożniej rozważa, które podróże są warte ryzyka. Od teraz będą podchodzić do tego rok po roku. Chociaż mogą unikać dalekich tras, fani z odległych miejsc są wciąż mile widziani w Maastricht, gdzie Rieu organizuje swoje słynne letnie koncerty na Freitag Square.
Według wielu te koncerty mają najlepszą atmosferę ze wszystkich, które robi. Przyznał, że trudno mu wyobrazić sobie rezygnację z występów na całym świecie. Jego pasja do muzyki jest po prostu zbyt silna. Podczas choroby zdał sobie sprawę, jak bardzo potrzebuje swojej pracy. Nie móc występować sprawiało, że czuł się niespokojny. Powiedział, że pozostawanie w domu sprawiało, że czuł się jeszcze bardziej szalony. Aby chronić swoje zdrowie, Rieu i jego zespół zdecydowali się ograniczyć nieistotne aktywności. Mniej wywiadów, prezentacji i wydarzeń prasowych. Wyjaśnił, że gdy jego grafik staje się zbyt pełny, jeden z jego organów równowagi zaczyna szwankować. Powoduje to wirowanie pokoju i uniemożliwia mu wyjście na scenę. To coś, z czym zmaga się od dwudziestu lat i to nie zniknęło. Jednak będąc ostrożniejszym z czasem i energią, André Rieu ma nadzieję kontynuować robienie tego, co kocha, tak długo jak to możliwe, może tylko trochę wolniej niż wcześniej i skupiając się na rzeczach, które mają znaczenie. Jakie są rzeczy, które André wysoko ceni? Nie tylko o mnie. Cóż tak jesteś tu, by odpowiedzieć? Rzeczy, które mają znaczenie. W wywiadzie z jego zamku w Maastricht André Rieu miał powiedzieć, że wciąż ma zbyt wiele do przeżycia w życiu, by spędzać dni jedynie na rejsach statkiem wycieczkowym. W rozmowie z The Standard Rieu ujawnił, że on i jego rodzina co roku robią skromną trzydniową przerwę w Rzymie. Ale poza tym jego grafik był całkowicie poświęcony muzyce. Nigdy nie brał dłuższej przerwy ani nie przeszedł na emeryturę. To nie tylko jedna orkiestra. To moja orkiestra i ja ją zbudowałem. To dzieło mojego życia, wiesz, i to nie miało się zmienić. Wywiad wspomniał, że Rieu żartobliwie skomentował, że jest dopiero w połowie swojego życia, biorąc pod uwagę jego ambitny plan, by żyć do stu czterdziestu lat. Pomimo swojego wieku jego umysł był pełen pomysłów na przyszłe trasy z sugestiami, jak przebić obecną trasę już się formującymi. Jednak świadomość, że musi zwolnić, już mocno go dotknęła. Pomimo entuzjazmu André przyznał, że miał problemy ze snem po koncertach, co było naprawdę niebezpieczne dla jego zdrowia. Wspomniano trudne chwile podczas lockdownu związanego z COVID, który opisał jako nic innego jak torturę. W poszukiwaniu ukojenia podczas tych niespokojnych nocy podobno zajął się pieczeniem jednym ze swoich hobby poza występami. To oczywiście wielki zasz Zoroastrian, honor być tutaj, w tej, jak sądzę, najpiękniejszej sali na całym świecie. Przyznał, że znalazł ukojenie w oglądaniu tutoriali pieczenia na swoim iPhone'ie, a to nowe hobby szybko stało się ulubionym zajęciem, a jego kulinarne dzieła często pojawiały się w mediach społecznościowych, co nawet przyniosło mu gościnną rolę w holenderskiej wersji The Great British Bake Off, znanej jako Heel Holland Bakt.
Chociaż niektórzy żartobliwie spekulowali, że mógłby rozważyć karierę w pieczeniu, Rieu stanowczo odrzucił takie pomysły, podkreślając, że jego serce należy do muzyki. Za pośrednictwem swojego rzecznika miał powiedzieć, że choć lubi czas spędzony w kuchni, nic nie może zastąpić jego pasji do tworzenia muzyki. Ostatecznie donoszono, że ta niezłomna miłość do występów napędzała go do dalszego zabawiania publiczności i rozwijania się jako artysta, bez względu na wyzwania, z którymi musiał się zmierzyć lub może zmierzyć w przyszłości. Gram tylko tę muzykę, która porusza moje serce. Jaki jest obecny stan zdrowia André Rieu? Gram tylko tę muzykę, która porusza moje serce. Porusza moje serce. Porusza moje serce.